Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejną dosyć częstą usterkę, która pojawia się po czasie w laptopie Lenovo modelu G pięćset, gdzie na pokładzie znajduje się dedykowany układ graficzny od A M D i to jest A M D Radeon model H D osiem tysięcy pięćset M. Sam laptop pracuje niby poprawnie, ale gdy wejdziemy sobie tutaj w menedżera urządzeń, to już możemy zauważyć, że obok dedykowanego układu graficznego znajduje się wykrzyknik. Gdy wejdziemy sobie w właściwości, to możemy odczytać, że jest tutaj kod błędu numer czterdzieści trzy, co wskazuje na fizyczne uszkodzenie układu graficznego dedykowanego. No i w tym momencie ra-, naprawa jest raczej nieopłacalna. Tą dedykowaną grafikę można sobie wyłączyć, wchodząc do ustawień BIOS tego laptopa i przełączając grafikę z Switchable Graphics na U M A Only. Wtedy będziemy mogli dalej z niego korzystać na grafice zintegrowanej.